Microsoft wyraźnie stawia już na cyfrową przyszłość i nie chodzi mi tylko o Xbox Game Pass czy Xbox Game Streaming, ale także o ich sprzęt. Okazuje się, że 75% konsol Xbox sprzedanych w 2025 roku to konsole cyfrowe, czyli te modele bez napędów. Czy czeka nas przyszłość konsol bez napędów, na przykład w kolejnej generacji? Zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony MaDz i dzisiaj sobie porozmawiamy trochę o cyfrowej przyszłości, zwłaszcza jeżeli chodzi o konsole. I nie tylko o konsolę Xbox tak na dobrą sprawę, bo to nie tylko ta platforma powoli przenosi się już w tą cyfrową przyszłość. Oczywiście jest to oczywiście firma, która może jest liderem akurat w tym temacie, w sensie coraz więcej osób korzysta tylko z usług różnego rodzaju lub po prostu kupuje gry cyfrowo. Ale to nie tylko Xbox. Jest ciekawy raport sprzed kilku dni, mi się wydaje, sugerujący, że większość konsol Xbox, jeżeli chodzi o sprzedaż w 2025 roku, to były modele tylko digital, czyli te cyfrowe. Oczywiście PlayStation też ma tutaj całkiem sporo, bo okazuje się, że 50% ich tutaj mamy, więc Xbox więcej sprzedaje, znaczy procentowo, no bo ogólnie PlayStation konsol się sprzedaje więcej, ale udział modeli cyfrowych, jeżeli chodzi o Xboxa, jest dużo większy niż PlayStation. Co ciekawe, nawet Nintendo powoli chyba zaczyna przyzwyczajać swoich użytkowników do właśnie takiej dystrybucji gier, w sensie nawet już teraz chyba obecna generacja Switcha coraz więcej ma gier, które Bo mimo tego, że kupuje się czasami cartridge, dużo rzeczy trzeba dociągnąć, a podobno Switch 2 to w ogóle ma być rewolucja i <clears throat> to nie jest do końca jeszcze potwierdzone. Prawdopodobnie masę tych gier będzie po prostu wymagało masę update'ów i część gier w ogóle będzie po prostu tylko kodem, w sensie, że powoli będą, no niekoniecznie zmuszać, ale będą zachęcać ludzi do zakupu gier cyfrowych. Ma to sens ze względu na to, że firmy wtedy omijają pośredników. Fajnie by było jeszcze, gdyby te gry po prostu były tańsze, bo jeżeli te firmy, wydawcy omijają pośredników, to no, fajnie by było, gdybyśmy my odczuli faktycznie dużo mniejszą cenę za te usługi gry. Ale dobrze, skupmy się na Xboxie, bo to jest ciekawy temat ze względu na to, że Xbox no, sprzedaje tych konsol najwięcej. Oczywiście Xbox ma dwie konsole, które oferują model cyfrowy. Oczywiście od samego początku tej generacji był Xbox Series S i to od samego początku była konsola cyfrowa, bez napędu optycznego, więc to jest pewnie też wynik tego, że właśnie Xbox ma największy udział tych konsol cyfrowych, tylko cyfrowych. A w tamtym roku, dobrze mówię, pojawił się cyfrowy Xbox Series X, ten model biały, 1-terabajtowy i to oczywiście też jest model, który nie posiada napędu. Oczywiście jest trochę też tańszy, co zwłaszcza teraz pewnie będzie miało też swoje znaczenie. I co ciekawe nawet, jeżeli już tutaj nawet poruszamy się powiedzmy na rynku polskim, to jak sobie sprawdzicie ofertę obecnie konsol, zwłaszcza Xbox, to bez problemu kupicie Xboxa Series S w różnych konfiguracjach. Jest półterabajtowy model, 1-terabajtowy model biały, jest też czarny 1-terabajtowy model, a Xbox Series X, tego czarnego w Polsce oficjalnie nie ma, w sensie, że jak zajrzycie sobie na stronę internetową Microsoftu, to Microsoft mówi, że te konsole są niedostępne, ale bez problemu można na przykład kupić już konsolę białą, która na przykład teraz Amazon sprzedaje tę konsolę za 2220 zł, także to akurat jest dobra cena moim zdaniem, bo jeszcze pamiętam kilka miesięcy temu, kiedy ta konsola została wprowadzona też z opóźnieniem na rynek polski, bo ta konsola została przedstawiona na zachodzie w tamtym roku, a jakoś chyba w lutym czy marcu dopiero została, może nie zaprezentowana, ale faktycznie dostarczona na rynek polski przynajmniej.
Więc ta konsola też na początku kosztowała całkiem sporo, bo około 2000 chyba 800 zł, ale to też był moment, kiedy tych konsol w ogóle nie było, jeżeli chodzi o Xboxa Series X. Widać, że ogólnie poprawia się teraz sytuacja dostępności Xboxa Series X, nie tylko już na zachodzie, ale też i w Polsce. Po prostu tego białego Xboxa można właściwie wszędzie kupić. No, na razie akurat, jeżeli chodzi o inne sklepy, to widziałem tam cenę 2400, 2500, ale Amazon, tak jak mówię, cały czas sprzedaje tę konsolę za 2200 z hakiem, więc jest to bardzo dobra cena. Swoją drogą to też pokazuje, że jeżeli chodzi o dostępność tych konsol, po prostu Microsoft będzie raczej dostarczał albo priorytetem będzie dostarczanie tych konsol cyfrowych, bo dla Microsoftu to będzie dodatkowy zysk. Zresztą nie tylko dla Microsoftu, dla każdej firmy, która produkuje te konsole, jakakolwiek wersja gry sprzedana cyfrowo po prostu no, większy zysk przynosi, prawda, większe dochody, więc ma to sens. To wszystko niestety trochę zmusza mnie do takich przemyśleń, że chyba jednak nowa konsola Xboxa, kiedykolwiek ona się tam pojawi, są przecieki, że w 2026, ostatnio był materiał, ostatnio był jakiś tam przeciek sugerujący 2027. Może zresztą zrobię materiał na ten temat, bo to też jest ciekawa sytuacja. Bo także załóżmy, że ten 2027 rok i prawdopodobnie, no to jest moja oczywiście opinia niepotwierdzona jeszcze przez nikogo, ale wydaje mi się, że Microsoft chyba jako pierwszy pewnie dostarczy nam już generację, gdzie nie będzie fizycznych mediów, w sensie płyt do tych konsol nowych. Powoli będziemy się po prostu stawać takim rynkiem jak trochę rynek PC, w sensie co prawda można gdzieś tam dostać jakieś kolekcjonerki chyba, nawet chyba gry na płytach mi się wydaje, ale teraz nawet większość tych gier, nawet jeżeli się pójdzie i kupi grę w sensie pudełko, to często po prostu masz tam tylko kod, który wpisujesz na Steamie, Epic albo GOG, więc wydaje mi się, że coraz bardziej wkraczamy już w tą przyszłość też na konsolach. Zresztą tak jak wspomniałem, nie tylko Xbox, też PlayStation. 50% konsol sprzedawanych przez PlayStation to są wersje digital, a Nintendo Switch też powoli tam już zachęca swoich użytkowników do kupowania gier właśnie na stronie, w sklepie Nintendo. Więc tak to wygląda. Ciekawe informacje na pewno, to potwierdza po prostu ogólny trend A jak to będzie wyglądało w przyszłej generacji? No na pewno się to tylko poprawi, pogorszy, zależy z kim porozmawiasz, bo części osób nie zależy już na dyskach optycznych, ale są mimo wszystko osoby, które chciałyby mieć taką właśnie możliwość. Ewentualnie możliwością, znaczy mimo wszystko, wydaje mi się, że Xbox zrezygnuje z dysków optycznych. Jeżeli coś, to prawdopodobnie pewnie PlayStation 6 będzie miało napęd jako opcję i nie sądzę, żeby to był pierwszy wybór. Także może to być jakaś customowa wersja, coś jak z PlayStation, gdzie można ten napęd wkładać i wyjmować. Dobrze, ale słuchajcie, wiecie co, to może będzie temat na przyszły materiał. A na razie dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło, sprawdźcie linki w opisie materiału do firmy Desktronic, jeżeli szukacie krzesła lub może biurka. Oczywiście eneba.com oferuje bardzo tanie gry. To jest właśnie część tej cyfrowej przyszłości na pewno, ale jeżeli już mamy wejść w tą cyfrową przyszłość, to przynajmniej fajnie mieć taki właśnie dostęp do tańszych gier, jaki oferuje eneba.com. Dobrze, słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wsparcie i widzimy się w następnym materiale. Cześć!